Patrz, znowu wszystko otwieramy, chyba jest dobrze. I to jest ogromna skrzynia jakaś do otwarcia. Kurwa mać, aż się teraz zastanawiam, co to będzie w niej. Ja pierdolę. Wszystko, ja pierdolę, co tam jest? O kurwa! Ej, i to też pomnoży? dwanaście pie... <laughs> Ile? Plus dwanaście pięćset, kurwa, co on leci tak? To jest pierwszy bonus! I wszystko razy dziesięć teraz, cokolwiek nie połączymy. W chuj leci! I wszystkie słabe symbole, ale dobrze jest, idzie sobie. cztery tysiące! I trzy tysiące sześćset na koniec. Co to kurwa za slot? Ile za pierwszy bonus? trzydzieści osiem od dziewięćset. Nie, to za łatwo było. To było kurwa za łatwo. Jak ta pierwszy bonus pojebało chyba.
Jeśli spojrzeć na to z innej perspektywy, osiemdziesiąt złotych to siedemnaście euro. siedemnaście euro to co najmniej dwa kebaby. Moim zdaniem to całkiem sporo.
Nie wytrzymam, kurwa! Ja pierdolę, macie całe info z niedzieli, z Lemona, ze sprawy! Proszę bardzo!
Mam nieprzepartą ochotę zachowywać się jak świr.
Och, rozpierdoli mnie to normalnie. Nie mogę z nimi. <clears throat> Beast mode, przepraszam. Ale się wyjebało. Przepraszam bardzo. On się tak by nie zachował. Nie, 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 nie. Chociaż były takie bonusy, że oddawał pięć iks i koniec. Dobra, mamy to. Jak Boga kocham, kurwa, gladiator. No kurwa! No kurwa! Zostaw jeden dobry mnożnik! No i by było tysiąc pięćset iks i sześćset iks.
D J, give me that bass rock, that bass rock, that bass.
Wsadź se w dupę! dwadzieścia iks! Dobrze jest. Jest dobrze, jest dobrze. Oddało, oddało, ale to jest też wyjątek z Heksą. Gladiator ja zawsze zaliczam do wyjątków. Ja nie mam co przepraszać gladiatorka, bo my mamy tak. My jesteśmy tak. Brat za brata.
Brat za brata, medal odwaga, tak to działa.
Wsadź se w dupę czterysta iks. Źle zrozumiałeś. Nie powiedziałem mu wsadź se w dupę. Wsadź se w dupę! Propozycje. Możecie walić propozycje, nie będzie banowane, nie będzie timeoutowane teraz. Tylko dobre propozycje. Nie Tomuś, nie Wild North.
Pięknie, podoba mi się. Do kogo chcecie hościka? Do kogoś małego czy do kogoś większego? Jem różne rzeczy bez cenzury na życzenie widzów. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawy gość.
Subskrypcja Prime.
Ciekawe, czy jakby ktoś gówno zaproponował, to by zjadł. <laughs> Show me the way, Gromson! Sprawdzamy go. Towaru. Ja się zastanawiam, jak wygląda twoja rozmowa z prowajderem, o ile taka była. X D. O, dalej. Ja pierdzielę, ale jest nafurany dzisiaj. O kurwa. O kurwa, ale feta wjechała na banie. O ja pierdolę. Wyspa Galineosów. Kurwa. Wsadźcie se w dupę te kurwa korki przyklejane do butelki. Do szyjki, nie? Kurwa was to też? No i chuj. Najwyżej, najwyżej znowu będzie opryszczka. Co za gówno, kurwa, debile siedzą w tym parlamencie, czy gdzie cholera wie, kto to decyduje. Po co to? Utrudniać życie. To jest, to jest pestka, to jest gówno.
To teraz wstajesz i idziesz. I załatwiasz mi panią fotelową i tyle bąków, ile zdołasz wypierdzieć.
<laughs> Widzę, że to nie jest kurde Gates, to nie jest córka i tak dalej, to jest kurwa fotel. Hades na Nomini to jest zupełnie co innego niż Gates of Olympus, córka i tak dalej na innych kasynach. To jest pojebane. Dobra, jeden gwarantowany wild już jest, tylko dawaj na trójce. Na trójce albo dwójce. No i chuj ci do tego. Jest na jedynce, dobra, okej, siedem spinów. Oddaję, oddaję, bo poczuł kurwa ból bycia na banliście. Puh! Znowu pięciocyfrowo, lecimy! Jest! Jest! Gol! Kiwior! Kocham cię! trzydzieści ka plus, plus jeszcze do tego gol, proszę bardzo! Par? Nie, no proszę, nie. Golczek. Dajcie nam tego gola, my go potrzebujemy, kurwa. I tak Albańczycy nie, nie zakwalifikują się. Skąd ten sędzia jest? Hiszpan? To ja mu dopłacę. Ja mu przeleję. Przeleję ci, kurwa, ile chcesz. Kurwa, idzie sprawdzić. Co? Jak kurwa spalony!
Proszę go kurwa wyjeb z tego składu! Koniec tego kurwa! Proszę go kurwa wyjeb z tego składu! Koniec tego kurwa! Wypierdol kurwa go! Do Arabii niech sobie tak strzela! Jobany! No kurwa ileż można! Nie mogę z nim, nie mogę kurwa z nim, nie mogę! Nie no już bez jaj, no można jakieś szanse mu dawać, ale kurwa, co on chce udowodnić tym Krychowiakiem w tym składzie, proszę cię! Dobra, wracam i jest pięciocyfrowo. Premia! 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 Jest! <laughs> Fotelik! Kurwa, dalej trwa... Kurwa, powinien nie wchodzić, jak tutaj dalej trwa bonusik. BUM! czterdzieści jeden ka, kurwa! Mamy to! Mamy to! Fotela zasługa! Ja pierdo... A to nie jest najwyższa wygrana fotela? Nie przypominam sobie na razie większej. Jakbym nie przyszedł, to pewnie maksimum by był. Tata, premia dla fotela. Czyli lekki bonczur.